Do 22.
Tak.
Do 10:30, sala 482.
Nie, tam się w ogóle nie boję, tam żadnych stresów nie miałem. Tutaj nigdzie? Chcecie tu coś nagrać?
Pewnie tak, tylko że za chwilkę, dobrze? Jeszcze.
Cześć, Zenek. Jestem tu na sprawie, ale wyczytałem gdzie jak, dobrze?
Chciałbym poprosić wszystkich chętnych przed sądem. Zrobimy briefing i każdy będzie w stanie coś powiedzieć i wzbogacić tę sprawę. Ona tutaj jest tendencyjnie prowadzona. Także.
Dobrze, no nie, no oczywiście, że tak.
Tak uważam.
Dzień dobry.
Dobry, siema, siema.
Ale ty, no przecież ja nie pękam. Ja się
A w jaki sposób tendencyjnie, panie Zieliński?
No powiedzmy sobie szczerze, w tym momencie jest badana przesłanki artykułu, a nie stopień winy. Tu jest sprawa w tej chwili prowadzona w ten sposób, że jest odpowiedzialność zbiorowa. Nie ma przypisanych konkretnych czynów konkretnym osobom, tylko to jest odpowiedzialność zbiorowa.
Tak?
Badane jest, czy takie fakty miały miejsce, a konkretnie idzie o co? O naruszenie miru domowego.
A nie uważa pan, że ta sprawa już powinna być umorzona po deklaracji Komornickiego?
Tej sprawy nie powinno być w ogóle, dlatego że tej sprawie powinien oskarżać prokurator.
I tutaj tylko policja oskarża, tak?
Tak,
A jeszcze jest druga rozprawa nasza jakaś?
To jest inicjatywa policji i tutaj policja jest zainteresowana. Główni świadkowie to operatorzy kamer.
Myśli pan, że policja została celowo wmieszana w tą kabałę?
No ktoś musi przecież kupować ułomności.
No, ale i ochroniarze byli tutaj głównie.
Ale ochroniarze to po prostu byli statystami w tym momencie.
No, to już jest pana ocena subiektywna.
Dziękuję.
Co?
Dzień dobry, panie Grzegorzu. Nie uważa pan, że to jest kolejna farsa w stosunku do pana? Bezprawne działania, które prowadzą do uniemożliwienia pani funkcjonowania w normalnym życiu?
Ja myślę, że to dobrze, że spotykamy się w sali sądu. Dobrze, że w sądzie postawiona może być sprawa stanu państwa polskiego, bo to o to tutaj przecież chodzi, prawda? O to, jak funkcjonuje państwo polskie. Tych kilka dni temu wspólnie z innymi moimi rodakami upomnieliśmy się o to, żeby prawo w Polsce było przestrzegane, żeby wybory demokratyczne nie były kpiną. Ja akurat osobiście nie jestem demokratą, w związku z tym nie sama procedura demokratyczna tutaj leży mi na sercu. Leży mi na sercu stan państwa polskiego. Jestem polskim państwowcem. Nie znalazłem się tutaj jako anarchista, jako wandal, chuligan. To zresztą zeznania składane przed tym sądem dobitnie potwierdzają. Staję tutaj jako polski państwowiec, któremu leży na sercu stan państwa polskiego.
No, pan został zaproszony przez pana Konrada Komornickiego, zresztą jak pozostali dziennikarze. On zeznał tutaj pod przysięgą i ta sprawa przypomina raczej farsę całości państwa.
No cóż, jest rzeczywiście dość groteskowe to, że ja występuję tutaj jako oskarżony, ale nie ma skarżącego.
Gdy pan został zaproszony.
Nie ma nikogo, kto by tu przed sądem twierdził, że poniósł jakąś szkodę. Oskarża się nas o naruszenie miru domowego, ale nie ma nikogo z domowników, kto by się na to uskarżał. To ciekawe.
No właśnie zauważyłem, że ławka oskarżonego prokuratora była pusta. W tym przypadku tylko sędzina zadawała pytania, dyktowała protokół. Czy to są nowe standardy w sądownictwie, gdzie...
No, proszę o to pytać Wysoki Sąd. Cieszę się, że pan spostrzega pewną niestandardowość tego postępowania.
Dziękuję.
Prawda? Sprawy tak poważne, a prokurator nieobecny. Ciekawostka.
Dziękuję bardzo.
Ja dziękuję.
Przepraszam, nazywa się pan